Siemanko, witajcie na kanale. W sumie miałem nie nagrywać, bo nagrywałem dzisiaj coś innego, ale zacząłem sobie po tym filmiku z gumami i z gryfem robić spontanicznie muscle upy z gumami. I w sumie muszę przyznać, że jest trochę progres tych muscle upów, tak jak rozmawialiśmy ostatnio z, tymi, z tym cyklem Droga do muscle upów, to powiedzmy, że będzie to drugi odcinek. Przez jakiś czas sobie robiłem dwa razy w tygodniu po prostu podciągania wyżej do klaty i trzy te inne ćwiczenia, które Wam pokazywałem. I dzisiaj mi się udało zrobić cztery serie z gumami muscle upów i w pierwszej było dwa, w drugiej było cztery z gumami, w trzeciej cztery i w czwartej cztery. Także nowy rekord, bo nie udało mi się jeszcze nigdy zrobić czterech z gumami pod rząd i też nie udało mi się zrobić seria po serii, tak żeby zrobić cztery serie muscle upów, bo zwykle po tych pierwszych próbach już byłem bardzo zmęczony. Także zaraz sobie zobaczycie, jak to wygląda w formacie shorts i pokażę Wam jeszcze, jakie ćwiczenia robię dodatkowo. Właśnie w, takie, w takim, powiedzmy, tym półgodzinnym treningu, który jest przygotowaniem do muscle upa. Robię takie treningi dwa razy w tygodniu i czasami Wam coś tam wrzucam, jak idzie. Dzisiaj, pomimo tego, że jestem po urlopie i po wyjeździe, jest wyraźny progres, także mam nadzieję, że pójdzie to teraz w dobrą stronę. Teraz sobie zobaczycie, jak poszło z tymi muscle upami. Oczywiście jest bardzo dużo do poprawy i jest robiony z gumami, ale i tak jest moim zdaniem progres, więc zobaczcie sobie sami.
Idę sobie właściwie według tego schematu, że pierwszym ćwiczeniem, jak zaczynam ten, to przygotowanie do muscle upa, to właśnie sprawdzam sobie, ile jestem w stanie zrobić muscle upów. Zrobiłem sobie właśnie cztery czy pięć serii tych z gumami, tam po trzy, max cztery powtórzenia, cztery i pół. I teraz sobie zaczynam robić właśnie podciąganie nachwytem do klatki, tak żeby jak najwyżej się wydostać. Oczywiście to też jest bardzo męczące i zależy mi, żeby wybijać jak, jak najwyżej do klaty, więc przy drugiej, trzeciej serii staram się sobie pomagać gumą, żeby jednak wykonać to ćwiczenie i powoli się opuszczać. Robię na razie trzy serie, cztery po sześć, osiem powtórzeń, zależy jak mam siłę. Więc to jest pierwsze ćwiczenie. Drugim ćwiczeniem są te tak jakby połowiczne muscle upy, to co Wam pokazywałem tutaj. Trzeci jest opuszczanie się w ten sposób i właściwie na tych trzech ćwiczeniach się skupiam głównie dwa razy w tygodniu w, te, w tej drodze do muscle upa i robię jeszcze ewentualnie na brzuch ściąganie kolan do klatki piersiowej. Także tak to wygląda. Kolejny odcinek, zobaczycie sobie te ćwiczenia tylko i podsumujemy i mamy odhaczony tak jakby kolejny odcinek i jest jakiś progres, więc trochę się bałem, że nie będzie progresu, dlatego nie nagrywałem, ale dzisiaj spontanicznie wyszło to całkiem fajnie. Na razie sobie spróbuję pierwszą serię bez gum jak najwyżej, zobaczymy sześć powtórzeń. Nawet spoko to poszło, bo tutaj się skupiam właśnie, żeby to szło jak najwyżej. Nie żeby zrobić po prostu, tylko żeby jak najwyżej się dostawać. Ale już drugą i trzecią serię zrobię sobie z tymi gumami i będę starał się wolniej opuszczać. Jak widać, z każdym powtórzeniem jest coraz niżej, ale o to w tym chodzi, żeby po prostu dążyć do jak najwyższych tych powtórzeń. Przede mną jeszcze jedna seria, ale tego nie będę nagrywał, żeby ten film nie trwał znowu z dziesięć minut. Lecimy sobie to kolejne ćwiczenie. Drugie ćwiczenie, które robię, ja też ostatnio robiłem. Mamy taki jakby muscle up, tylko wybijamy się z ziemi, z nóg.
I opuszczamy. Starajcie się tutaj jak najbliżej, przynajmniej tak widziałem na tych poradnikach, tak wychodzić jak do muscle upa. I tego sobie robię cztery serie po osiem powtórzeń. I właśnie staram się tutaj tak jak mi wtedy Bartek tłumaczył, żeby jak wychodzę, żeby być jak najbliżej tej rurki i już robić to ten wskok taki na, nad poprzeczkę. Wiem, że to jeszcze nie wychodzi, ale takie jest założenie, że po prostu staramy się jak najbliżej i potem się tu właśnie przesmyknąć przez ten, a wydaje mi się, że to też jest fajne właśnie na samo nauczenie się tego ruchu i tak jakby barkami, więc też bardzo fajne ćwiczenie, jak się chcecie nauczyć muscle upa. Drugie ćwiczenie, trzy cztery serie, osiem dziesięć powtórzeń. Jeszcze dwie serie. Przedostatnie ćwiczenie, robimy sobie tak jakby muscle upa od góry, czyli opuszczamy się, tutaj jest trochę niewygodnie, więc ja sobie zrobię to w ten sposób, że wejdę sobie tutaj, żeby było bardziej dramatycznie i samą górę tak jakby z muscle upa robię. Trzy serie po dziesięć powtórzeń. I ostatnie ćwiczenie, które robię w ramach tych treningów do muscle upa, to jest ściąganie kolan do klatki piersiowej. Czasami sobie dodaję jeszcze jakieś ćwiczenia, w zależności ile mam czasu, jakie treningi robiłem inne w tygodniu. Dzisiaj taki typowo krótki trening na spontanie, czyli sobie zrobię jeszcze trzy serie tego ściągania kolan do klatki piersiowej po osiem dziesięć powtórzeń i na tym będzie koniec.
Wersja łatwiejsza oczywiście w ten sposób na wyprostowanych rękach. Na dzisiaj mam zrobiony ten szybki trening do muscle upa. To jest około czterdzieści minut. Pamiętajcie, jak ktoś jest pierwszy raz na kanale, czy pierwszy raz widzi ten film, że to te trzy, trzy ćwiczenia, czy cztery nie wystarczą, żeby zrobić muscle upa, jak ktoś jest mega początkujący, bo trzeba sobie zro-, wy-, trzeba sobie jakieś podstawy stworzyć, powiedzmy, nie wiem, potrafić się podciągnąć dziesięć razy na drążku, wytrzymać w planku trochę, także żeby brać się za muscle upy, to trzeba trochę jeszcze tam jakiś podstaw rozbudować, ale też jest sporo osób takich jak ja, które ćwiczy na siłowni, podciąga się, wyciska na klatę, umie robić różne ćwiczenia, nie umią ma-, zrobić muscle upa, więc może Wam się przyda ten film w drodze do muscle upa. Kto wie, jak mi się uda, że będę robił już kilka bez gum i klepał je sobie jeden za drugim, no to będę już wtedy na tyle mógł przykozaczyć, że nagrać swój poradnik. Na razie to traktujemy jako film edukacyjny, w którym ja się też uczę, jak zrobić muscle upa. Mam już w głowie pomysł na kolejne wyzwanie, też będzie fajne, ale najpierw skończę to. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli macie jakieś kolejne pytania, pomysły na filmy, piszcie, na pewno coś nagramy. Jeżeli jesteś pierwszy raz na kanale, zostaw suba. Trzymajcie się, cześć.